Hej, zapraszam Was dzisiaj na ulubieńców i dzisiaj mam Wam do pokazania o dziwo o wiele więcej pielęgnacji niż makijażu. I będą też rzeczy do ciała, do włosów, do twarzy. Także jeżeli taka tematyka Was interesuje i chcecie się dowiedzieć, co mi się najlepiej sprawdzało w minionym miesiącu, zapraszam do oglądania dalej. Chciałoby się rzec, zacznijmy od pielęgnacji, ale dzisiaj nie ma to do końca zastosowania, natomiast mogę powiedzieć, że zacznijmy od pielęgnacji twarzy. Ja, jeżeli chodzi o mycie twarzy, najchętniej sięgam po ten cleanser z Pixi, to jest Glow Matte Cleanser, ten w zielonym opakowaniu, chodzi mi o ten produkt, ale on mi się skończył. I Sephory były ostatnio zamknięte, więc niestety nawaliłam, nie miałam zapasów, a przeważnie zapas mam, rzeczy, które wiecie, używam najczęściej. No i popatrzyłam po rzeczach, które mam ogólnie w swoich zbiorach, no i zobaczyłam, że mam coś takiego. I to jest Tołpa żel do mycia twarzy z tej samej serii 3 enzymy, co ten uwielbiany przeze mnie peeling enzymatyczny. No i się bardzo dobrze sprawdza. Ja go od jakiegoś miesiąca już używam. Robi to, co ma robić, oczyszcza cerę. Ja może do tej pory, no bo <laughs> od wczoraj jestem podziubana, ale do wczoraj nie miałam największych problemów z cerą. Miałam oczywiście dobrze oczyszczoną tą skórę. On fajnie skórę doczyszcza, ale jej nie wyjaławia. Chyba dobrze powiedziałam, <laughs> że ona nie jest taka, wiecie, sucho ściągnięta, tylko rzeczywiście zostawia ją ukojoną. Co może być trochę dziwne, bo nie wiem, może jestem jakaś nienormalna, ale dla mnie przez dłuższy czas porządne wyczyszczenie, domycie cery, oczyszczenie cery wiązało się z takim, wiecie, efektem squeaky clean, że ta skóra miała taka, wiecie, taka super czysta, że od razu po umyciu twarzy lecimy po krem, bo jest tak sucho. Oczywiście z tą glinką Pixi tak nie ma i z tym też tak nie ma i to jest jakieś takie uczucie z tyłu głowy, którym ja muszę walczyć, bo wiem, że to jest niedobre dla skóry. Ale wracając do tematu tego żelu myjącego, to jak najbardziej świetnie się sprawdza. Ja go używam razem z Foreo, a jak nie mam czasu i chcę porządnie umyć cerę już po zmyciu makijażu, ale jest późno i już mi się chce spać i nie mam czasu na 16 kroków pielęgnacji, to po prostu tym żelem też sobie przemywam twarz i też jest w porządku. Także fajnie oczyszcza, ale właśnie tej skóry nie wysusza. Ogólnie, jak zawsze, polecam Wam standardowo, wykorzystam tę okazję, żeby Wam polecić też peeling z tej serii, czyli Tołpa 3 enzymy, ale do tej serii, przynajmniej w mojej kosmetyczce, dołącza jeszcze żel do twarzy. Polecam. No i uwaga, wjeżdża pielęgnacja włosów. Ten temat nie jest przeze mnie często poruszany, no bo jak zawsze muszę zaznaczyć, moje włosy są absolutnie bezproblemowe. To są najbardziej bezproblemowe włosy na świecie. One są niefarbowane, z natury proste, więc niczego ode mnie nie wymagają. Ale jak się robi ciepło, inaczej, jak się robi ciepło w domach, a zimno na zewnątrz i włączamy kaloryfery, no to włosy zaczynają co? Elektryzować się. Wchodzą odżywki i na pewno będziecie pamiętać, bo już nieraz wam mówiłam, że ja nie cierpię siedzieć z tymi maskami, odżywkami na włosach, ja nie mam czasu, nie mam cierpliwości, nie chce mi się. Natomiast czasami trzeba. I kiedyś wam pokazywałam taką odżywkę z Biowaxa, którą trzeba było przepisowo trzymać 60 sekund na włosach. To znalazłam odżywkę, która przebija Biowaxa.
Jest to Rapid Reviver z L'Oreala. I ja tą odżywkę znalazłam w jakimś, wiecie, Auchan czy innym tego typu sklepie i co mnie urzekło, żeby ją wrzucić do koszyka, co mnie kupiło totalnie, to jest obietnica producenta: nie musisz czekać, od razu spłucz. Pff, oczywiście. Dzień dobry, witam, zapraszam do łazienki. Ekstra. I dokładnie w ten sposób jej używam. Przy pierwszym użyciu mówię, no dobra, zobaczymy, czy na pewno od razu można ją spłukać, ale dosłownie. Ja mam wilgotne włosy, gdzie wycisnę nadmiar wody, nakładam odżywkę, przeczeszę grzebieniem i spłukuję. I naprawdę jest to odżywka, która tak doraźnie te włosy nawilża, dociąża, sprawia, że one nie są właśnie aż tak mocno elektryzujące się, nie latają, wiecie o co chodzi. Posiadaczki długich włosów zrozumieją. I no, sprawdza się świetnie i dodatkowo jakby co, nie ma przeciwwskazań, żeby jej używać codziennie, wręcz jest napisane używaj codziennie. Mała uwaga, ona rzeczywiście jest taka bardzo, najwyraźniej bardzo skoncentrowana i bardzo mocno nawilżająca, więc uważajcie, jak wysoko ją nałożycie. No bo ja już miałam nieraz taką przygodę, że gdzieś tam mi się, wiecie, jak głowa jest do dołu, no to może Wam się niefortunnie gdzieś tam za wysoko dotknąć. I rzeczywiście jak ją nałożymy trochę za blisko skóry głowy, to te włosy mogą zacząć wyglądać tak na lekko nieświeże, mimo iż są dopiero co umyte. Ale jeżeli też nie macie, tak jak ja, cierpliwości co do odżywek do włosów i chcecie coś, co Wam rzeczywiście włosy nawilży, a przynajmniej sprawi, że nie będą się elektryzowały, no to gorąco polecam się zainteresować tą odżywką. Następna w kolejności pielęgnacja ciała i mam tutaj Wam do pokazania dwie rzeczy. Jedna jest taka porządnie przetestowana, a druga dosłownie po dwóch użyciach, ale i tak warto o tym wspomnieć, bo zaraz Wam powiem, o co chodzi. I ten pierwszy porządnie przetestowany produkt to jest masło Shea, właściwie masło Karite z serii Karite Magic z Yves Rocher. I to jest masło z tej właśnie świątecznej kolekcji. Oni na święta zawsze wychodzą z takimi właśnie kolekcjami, wiecie, z płynami do kąpieli, mydłami do rąk i tak dalej, o różnych takich świątecznych zapachach. I jak poczułam po prostu zapach tego masła Shea, no to ja się zakochałam. Ja po prostu lubię zapach masła Shea. Ono jest cudowne. I to jest taka nie gęsta, nie lekka konsystencja. Taka, powiedziałabym, bardzo standardowego masła, może wiecie, gęstego kremu. I to jest balsam, który jeżeli macie mało czasu na pielęgnację, powinien się Wam spodobać. Bo no właśnie, wiecie, że ja przeważnie używam olejków na mokrą skórę, ale jak wszyscy też wiemy, ja nie znam umiaru z tymi olejkami, więc czasami jak nie mam czasu, to rezultat jest taki, że właśnie mam potłuszczone włosy, potłuszczone ciuchy, więc wiecie. Więc jak wiem, że nie mam czasu, to wolę nałożyć jakiś balsam. I ten, właściwie nie balsam, tylko to masło jest bardzo szybko wchłaniające się i nie zostawia na skórze żadnej takiej warstwy lepkiej pod żadnym pozorem, natomiast skóra jest nawilżona i uelastyczniona. Czyli to, czego chcemy bez tych minusów ewentualnych, tak? Czyli właśnie w postaci lepkiej skóry. No chyba że wiecie, nałożyć na siebie pół opakowania, ale ogólnie nie radzę, no bo za szybko go zużyjecie. Ale przy takim normalnym stosowaniu to ja byłam w szoku, że właśnie Po dotyku powiedziałabym, że mam już może nie suchą, ale nie aż tak nawilżoną skórę, ale jeżeli chodzi o wygląd i komfort <laughs> noszenia tej skóry, no to wiecie, czułam, jakbym miała dosłownie co nałożony balsam. Także jest to bardzo fajne masło. I jeszcze mówię, dodatkowo przepięknie pachnie, także polecam. A druga rzecz też z tej samej serii właśnie Magia Karite i Yves Rocher, to jest ten mniej przetestowany produkt, czyli dosłownie po dwóch użyciach. Ale wspominam Wam o tym produkcie dlatego, że skombinowałam dla Was rabat na tę serię w Yves Rocher, ale zaraz do tego dojdziemy. To jest taki dość chyba kontrowersyjny produkt, bo o takich kosmetykach jest bardzo dużo skrajnych opinii. Jednym się super sprawdzają, inni są wielkimi przeciwnikami. Ja, ponieważ jestem leniem i mam też bardzo suchą skórę i cenię sobie czas i takie natychmiastowe nawilżenie, to mi się takie rzeczy podobają. I to jest balsam pod prysznic albo krem do mycia pod prysznic. Czyli po prostu będąc pod prysznicem nakładamy go na mokrą skórę, po jakiejś chwili zmywamy i mamy już tę skórę tak wstępnie zaspokajająco największe suchości nawilżoną. I dla mnie to jest taki poziom nawilżenia, który jak najbardziej zaspokaja ten właśnie pierwszy moment, kiedy muszę wyjść spod prysznica, ale mi się na przykład śpieszy. I o ile ta skóra nie jest ekstremalnie przesuszona po, nie wiem, tygodniu zaniedbań, to ten balsam sobie spokojnie z tym poradzi. No bo właśnie ostatnio go używałam, gdzie jestem jakby bardziej skoncentrowana na tej pielęgnacji ciała. Także jeżeli szukacie takich bardzo szybkich rozwiązań, to też Wam polecam. I normalnie wstrzymałabym się jeszcze z tym balsamem pod prysznic do następnych ulubieńców, bo on jest trochę jeszcze za mało przetestowany. Natomiast pomyślałam, że jak się tak dobrze zapowiada, to Wam wspomnę o nim w tym filmie dzisiaj. No bo właśnie ja mam kontakt z Yves Rocher i się z nimi skontaktowałam i załatwiłam dla Was rabat właśnie na tą serię Magia Karite i to nie jest byle jaki rabat, bo to jest 50% rabatu. Proszę bardzo. Z Samarite mi się nie udało, ale z Yves Rocher mi się udało. I to jest rabat ważny do 24 grudnia, a wszystkie informacje, jakieś tam szczegóły, czy co obejmuje, co nie, znajdziecie w opisie. Także <laughs> jakby co, no to gorąco polecam właśnie to masło i też fajnie się zapowiada, warto się też zainteresować właśnie tym balsamem pod prysznic. A na koniec dwa hity do makijażu. Wiem, wiem, skromnie, ale słuchajcie, w przyszłym miesiącu pewnie będzie tego więcej. Zresztą zaraz będą ulubieńcy roku. A jeżeli chodzi o te dwa hity makijażowe, to po pierwsze jest to żel do brwi z Pierre René. Jeśli oglądaliście mój film z polskimi i tańszymi zamiennikami drogich kultowych kosmetyków, tutaj Wam dam odnośnik do tego filmu, to już o nim wiecie. Bo to jest po pierwsze zamiennik do tego żelu do brwi z Benefitu, a po drugie to jest zamiennik żelu do brwi z My Secret, bo żel do brwi z My Secret jest produkowany przez Pierre René.
I nawet się z tym nie kryją, bo na opakowaniu jest napisane wyprodukowane przez Pierre René. I to jest ten sam produkt. To jest dosłownie ten sam produkt. Tam jest różnica kilku złotych, jeżeli chodzi o cenę, ale on też jest czasami w promocji, więc ta cena już wtedy jest albo taka sama, albo niemalże identyczna. No i to jest żel do brwi typu kropelka, <laughs> czyli po prostu wszystko jest tak utrwalone, że te włoski nawet nie śmią, żeby się ruszyć. <laughs> Więc jeżeli nie możecie dorwać tego żelu z My Secret, nie możecie dorwać żelu z Eveline, to jest jeszcze trzecia alternatywa. Także jakby co, gorąco polecam. No i taki nieoczekiwany ulubieniec bym powiedziała, bo ten puder w innej wersji kolorystycznej chyba nigdy się w ulubieńcach nie znalazł, tak mi się wydaje. I chodzi o Laura Mercier Translucent Powder, czyli o ten klasyk. Ja go ogólnie lubię, bo ja go używam na modelkach, jak właśnie wykonuję makijaże, tylko on jest dla mnie troszkę za bardzo matowy i go używam po prostu na czoło, a że w domu ja mam o wiele więcej jeszcze innych pudrów, to po prostu wiecie, w tej funkcji inne pudry u mnie wiodą prym. Ale tutaj pojawia się nowa wersja pudru Translucent i jest to Honey. I to jest bardzo żółty puder, ale jak wiecie, ja lubię sobie każdy element makijażu tam dopasowywać na danym etapie, na którym się znajduję. To zabrzmiało trochę za bardzo skomplikowanie. Po prostu często jest tak, że na przykład mam za żółty podkład albo lekko różowy korektor, bo obchodzi mnie efekt końcowy, więc ja to sobie tak dopasowuję zawsze, żeby finalnie wszystko się zgadzało, tak kolorystycznie. Dlatego też lubię lekko różowe pudry, bo jeżeli podkład jest za żółty, to możemy go zneutralizować. A ten żółty puder mi się ostatnio bardzo sprawdza, jak na przykład po rozświetleniu dekoltu okaże się, że rozświetlacz troszkę zmienił odcień mojego dekoltu na bardziej żółty, no i podkład wtedy nie do końca pasuje. Więc takie delikatne właśnie omiecenie już w takich najbardziej widocznych miejscach, czyli tutaj jakby pod bronzerem i na środku twarzy, minimalną ilością takiego pudru, no bo on jest bardzo żółty, więc bardzo mała jego ilość tak tylko delikatnie tę skórę przeżółci. No idealnie się to sprawdza. I też nałożony w takiej małej ilości nie jest, przynajmniej na mojej skórze, tak wysuszający jak ta oryginalna wersja. Ogólnie bardzo długa opowieść, tylko po to, żeby Wam powiedzieć, że jest nowy odcień <laughs> Laura Mercier Translucent Powder w odcieniu Honey. Jakbyście szukali czegoś właśnie bardziej żółtego, to proszę bardzo, ewentualnie zawsze można co? Zmieszać z innym pudrem, prawda? Mieszajcie wszystko, zawsze to powtarzam. Powinnam sobie zrobić bluzę z napisem mieszajcie wszystko. I na dzisiaj to już wszystko. Krótko, zwięźle i na temat moich ulubieńców już znacie. Teraz Wy podzielcie się swoimi. Czekam na to. I oczywiście jak zawsze w opisie pod filmem znajdziecie pełną listę kosmetyków, o których mówiłam, wraz z linkami, pod którymi możecie je znaleźć. I w opisie też jak zawsze znajdą się szczegóły mojego makijażu, ubioru. Jeżeli się Wam ten filmik spodobał i miło spędziliście ze mną czas, to proszę Was o zostawienie kciuka do góry. I przypominam jeszcze o możliwości subskrybowania kanału, żeby być na bieżąco z nowymi filmami. Dwa filmiki tygodniowo zawsze się pojawiają, zawsze w środę i zawsze w sobotę, a ostatnio pojawiły się takie dwa filmy. Zapraszam do oglądania, sprawdźcie, czy coś Was nie ominęło. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Pa!